Dobrze, dobrze, dobrze. Dzień dobry. Witam na transmisji live ze schroniska Kundelek. Myślałam, że się nam uda tutaj przejść niepostrzeżenie koło Benia, ale się nie uda. Benio jest to okołoroczny, bardzo fajny, bardzo przyjazny piesek. Proszę bardzo, tak. Więc jak tylko usłyszał, to musiał przybiec po prostu. Tak, musiałem przybiec, tak, żeby się wygłaskać troszeczkę. Benio jest bardzo fajnym pieskiem, tak, jak już powiedziałam. Już jest po kastracji. Bardzo dużo złych rzeczy przeżył w swoim życiu. Więc szukamy domu, który mu wynagrodzi te wszystkie smutki, tak. Chociaż Benio pewnie już wiele z tego nie pamięta, ale zostały pewne problemy, tak, nad którymi trzeba będzie popracować. Benio bardzo fajnie się... <laughs> Tak, to jest saszetka. Benio, chodź tutaj, Beniuś. Zrobisz siad? Czy nie zrobisz siad? Siad? A, my robimy sobie siad na tamtej ławeczce, więc pewnie dlatego nie skojarzył. <laughs> Ale tak, Benio jest no niestety troszeczkę reaktywny do samochodów, więc raczej adopcja do mieszkania, tak, do centrum Rzeszowa raczej nie wchodzi w grę. Ale pomalutku bardzo fajnie potrafi już reagować, tak, na karmę. Zna komendę siad. Oczywiście mi teraz z samego rana nie pokaże, bo po co? Pokażesz czy nie pokażesz? Ale tak. Ale dostajemy karmę, jak jesteśmy grzeczni, jesteśmy na czterech łapach. No, więc się pomalutku uspokajamy. Benio umie chodzić na smyczy, chociaż oczywiście troszeczkę ciągnie, tak? Ale bardzo fajnie reaguje, jak jest na szeleczkach. Proszę. Proszę, proszę. Subcia. Grzeczny pies. Hej. Pięknie. Dobrze. I Benio czeka na adopcję u nas w schronisku. Podobnie jak Bary. Cześć chłopaku. Bary to jest zupełnie inny kaliber pieska. O, gdzie jesteś? Tu jesteś. Tak, to jest o wiele mniejszy piesek. Młodszy jeszcze niż Benio. Tak, jestem wycofanym troszeczkę pieskiem, ale ktoś... Gucia, zaraz o tobie powiem, tak. Ale też takim, który jest spokojny, chodzi wpatrzony w człowieka. Oczywiście troszeczkę po to, żeby mieć go na oku i żeby sobie go poobserwować.
Ale jest też kochany, powoli zaczyna czerpać też radość z takiego właśnie głaskania, podchodzenia, tak? Ten ogonek coraz częściej merda. Tak? Bary byłby fajnym towarzyszem dla innego pieska. Prawdopodobnie może Sunia byłaby lepsza, ale on tutaj z Guciem jest całe swoje życie, tak? I więc z chłopakiem też by się dogadał. On możliwe, że potrzebuje takiego wsparcia w postaci odważnego pieska, który chciałby się z nim pobawić, biegać. No i tak jak mówiłam, Bary bardzo ładnie chodzi na smyczy. Tak, no, troszeczkę go nauczyłam, że jak robimy przystanek, to dzieją się fajne rzeczy, więc on sobie próbuje wymuszać te przystanki. Ale <laughs> no właśnie, więc robi mi się mały wymuszacz. Przepraszam Was bardzo, musicie zobaczyć, w jakich trudnych warunkach ja tutaj kręcę. <laughs> Bardzo trudne warunki pracy. Tak, bardzo trudne. To jest Benio, to jest cały Beniuś. No, tylko na kolanka, tak. No, żeby być człowiekiem. No. Jak ja mam tutaj... <laughs> Dobra, to nie jest prawda, to jest wolontariat, ale mimo wszystko bardzo, bardzo trudne warunki. A tam z tyłu takiego nieśmiałego pieska małego mamy. Gucio jeszcze sobie chodzi z łańcuszkiem, ponieważ zapięcie go na obróżkę byłoby dla niego zbyt stresujące. Ale też chodzi ładnie na spacerki, daje się głaskać, jest wielkim pieszczochem. No tylko jeszcze musimy zrobić parę poprawek, tak? No ja wiedziałam, że ja tutaj nic nie nakręcę, jak ty będziesz na wybiegu. Dobrze. Kogo tutaj mamy? Napi i Czesio to są staruszki, które sobie śpią przez większą część dnia, więc nam nie wyjdą. Lolek jest w trakcie leczenia. Tak, my sobie tutaj Benia damy daleko od nas i przejdziemy się tutaj do kolejnych psiaków fajnych. Tutaj mamy Majkę. Majka jest około chyba 8-letnią sunią. Nie wiem, czemu dali ci aż tyle lat. Czemu aż tyle lat ci dali, dziewczyna? Jest to średniej wielkości sunia, troszeczkę ostrożna w stosunku do człowieka, ale jak widzicie, przez żołądek do serca, tak, karmę warto zawsze mieć przy zapoznawaniu się z pieskami przy sobie. A Majka, czy ciebie ktoś nauczył jakichś porządnych rzeczy, jak siad? Siad? Nie, w życiu nie byłam nauczona siadu. Dobrze, wszystko przed tobą. Tak, pieski nawet i w tym wieku potrafią się <laughs> nauczyć komend. Zostaw tą miskę! Tam troszeczkę karmy zostało. Dobrze, tutaj mamy hrabiego.
Hrabia jest to taki, no to już starszy piesek, tak? Ile ty masz lat? Trafił do nas chyba w 2016. I no niestety tak się troszeczkę zasiedział, ponieważ to jest dosyć wycofany piesek. Myszka, czemu ty taka nieśmiała mysia tam jesteś? To jest Mycha. Myszka jest bardzo fajnym pieskiem. Ona potrafi się fajnie wyciszyć, jest też taka, bywa też taka spokojna, ale generalnie, jeżeli jest przy człowieku, no to bardzo lubi się głaskać, bardzo lubi zabawę i jest kochanym, fajnym psem i my się cały czas zastanawiamy, co ona jeszcze tutaj robi. My wiemy, co Malik tutaj robi. Malik jest niegrzeczny piesek. Chociaż na stare lata, tak? Jestem już taki bardziej, no, starszy pan, prawda? Doceniam proste przyjemności życia, przede wszystkim karmę. Malik, na pewno umiesz komendę siad? No tak, ale musi być podskok najpierw oczywiście. Więc Malik to już jest piesek, który jest u nas bardzo, bardzo długo. Na pewno jest od 2016 roku, więc już sobie sami policzcie. Wtedy trafił do nas jako kilkuletni psiak, ale przed nim jeszcze ładnych parę lat życia, w związku z czym byłoby fajnie, gdyby nie spędził ich w schronisku. Tak, Majeczka? Prawda? Chociaż wy się fajnie dogadujecie, ale Malik dogaduje się z każdą sunią, <laughs> jakiej byśmy mu nie dali. W związku z czym, jeżeli ktoś myśli sobie o dopsieniu, prawda? Szczególnie właśnie do swojej suczki, no to Malik jest fajnym wyborem. A kogo tutaj mamy? Kogo tutaj mamy? Bogusię mamy. Bogusia to jest nasz baranek tutaj, schroniskowy. Jest to sunia wycofana. A! Bogusia, jak nie będziesz szybsza, no to nic nie zjesz. Ale Bogusia zrobiła też już bardzo duże postępy, tak, w kontaktach z ludźmi. Chodzi już na spacerki, wyobraźcie to sobie. Na początku było bardzo ciężko, reagowała panicznie wprost na widok smyczy, ale u nas wszystkie psy muszą chodzić na spacery, w związku z czym Bogusia też nie ma tutaj wyboru większego i też już sobie fajnie daje się zapinać po prostu na tą obróżkę, tak, więc to jest bardzo ważne. Jakie ma fajne uszy. Jedno czarne, a drugie gładki. Jest przekochana. Jeżeli się do kogoś przekona, to ten ogonek naprawdę tam chodzi, tak? Chodzi, chodzi.
Tam masz ogonek, dziewczyna, i go porusza. Tylko że my się z Bogusią jeszcze aż tak dobrze nie znamy. Tak, ona chodzi z wolontariuszką na spacery przede wszystkim. Ale jest naprawdę super postęp, więc jeżeli ktoś myślałby o adoptowaniu takiej owieczki, tak, takiego baranka, no to Bogusia czeka u nas tutaj w schronisku. Jest już też wysterylizowana. Większość tych piesków, które pokazywałam, chyba nawet wszystkie, są już po kastracji. Tylko takie, które dopiero co do nas trafiły, tego zabiegu jeszcze nie mają przeprowadzonego. Dobrze, idziemy sobie dalej. Jackuś. Jackusiowi ktoś chyba niesprawiedliwie jakiś czas temu dał 10 lat. Jackuś, co o tym sądzisz? Myślimy, że ktoś się pomylił i to bardzo, prawda? Tak? Bo ja się nie czuję na kilkanaście lat, które mi wychodzą w tej chwili. Jackuś jest to nieduży, no taki no, dorosły na pewno, dżentelmen, bardzo przekupny, lubiący spokojne spacerki, lubiący kontakt z człowiekiem, bardzo fajnie znosi wszelkie zabiegi pielęgnacyjne, tak? Czego nie można powiedzieć o Kodim, <laughs> naszym seniorze tutaj. Tam mamy Busy, tam w tle taką czarną, małą sunię, to jest Busy. Busy też już chodzi na spacery, elegancko daje się zapinać, nie ma tutaj problemu, <laughs> nie trzeba żadnego łańcuszka przypinać już. I jest gotowa do adopcji, nabrała troszeczkę odwagi, tylko pewnie tam nie widzicie, to jest ta czarna plamka, tak? Tam w tle, to jest Bizunia. Zdjęcia możecie zobaczyć u nas na stronie internetowej. O matko, może jeszcze coś tam, dopiero co było śniadanie. Dopiero co było śniadanie. Tak, tutaj seniorzy, tutaj Neptunek. Dobra. Idziemy w takim razie do kotów, tak, na chwileczkę. Ponieważ o ile nasza populacja piesków jest w miarę stabilna i w miarę na ustalonym poziomie w tej chwili, to jeżeli chodzi o koty, wszystko się zmienia jak w kalejdoskopie. Co chwilę przychodzą nowe. Nawet wczoraj przyszło chyba 4 nowe koty, więc nawet więcej, 5, tak? W związku z czym każdego dnia są nowe koty, żeby się nimi opiekować, nowe koty, żeby znaleźć dla nich nowe domy. I dużo, dużo, dużo się dzieje. Dzisiaj idzie kilka kotków do nowych domów. Wczoraj też poszły chyba 2 przynajmniej. W związku z czym trzeba nadążać, tak, za tym, co się tutaj dzieje. Ok, zostawimy sobie może kabelek tutaj, może nam nie zjedzą. A propos kotków, które idą do domu, to tutaj 2 kociaki właśnie pójdą, ale może sobie zobaczymy Idziemy do szósteczki. Tutaj są kotki nerkowe, tak, czyli z chorymi nerkami na specjalnej karmie. A tutaj, o, szarża. A tutaj są małe kotki. Tak. I właśnie tutaj jest Tako, który tutaj nie ma domu. I tutaj jest Katia, tak? Która też jeszcze nie ma domu. Katia jest świeżo po szczepieniu. Chodź dziewczynko, pokaż się. Została znaleziona pod maską samochodu. Nie wiadomo, jak tam się znalazła. Ale jest kochana, bardzo taka przyjazna. No i widać, a już jej nie ma. Czarna strzała. I już jestem. <laughs> Zoomies. Ok, a tutaj mamy Takusia. Tako. To jest bardzo fajny, rudo-biały kocurek. Rozmruczany, odważny. Dzisiaj ktoś przyjeżdża o 11, żeby go zobaczyć pod kątem adopcji. Ale jeżeli bylibyście zainteresowani, to proszę oczywiście dzwonić, bo różnie to bywa. Czasami może wyjść ta adopcja, czasami jednak nie. Czasami ludzie się umawiają, później nie przyjeżdżają, więc jeżeli ktoś byłby zainteresowany takim rudo-białym kocurkiem, tak, to Tako nadal jest do adopcji. Tola dzisiaj idzie do adopcji. No i oczywiście z tych takich maluchów Katia będzie do adopcji. Można ją przyjechać, zobaczyć, tak? <laughs> Ale ty jesteś ruchliwa. Można przyjechać, zobaczyć, zarezerwować i kiedy okaże się, że po szczepieniu wszystko jest w porządku, nie ma tam, nie ma gorączki, nie ma żadnych problemów, no to będzie do wydania. Po prostu wolelibyśmy wydawać takie kotki, które są zdrowe, tak, żebyście wy nie musieli się męczyć już na samym początku z różnymi problemami. Wiadomo, kociaki to zawsze jest wyzwanie, prawda, dla kogoś, kto chce mieć kotka. Z tego względu, że tam wszystko może zaszkodzić na ten biedny żołądek, a jak już się pojawi biegunka, wymioty, no to już jest taka troszeczkę cięższa sprawa. Tam jest taki duży, rudy kotek. Rapi! Kici, kici. Chodź tutaj. Nie? Nie przyjdziesz? Jest taki biedny i smutny. Rapi, jemu się już zagoiły te boczki i jest do adopcji. Jest poszczepiony, wykastrowany, no i jak widać, no dosyć smutny biedak. Trafiła mu się rola tutaj dobrego wujka dla kociaków. Nie wiem, czy jest aż tak bardzo szczęśliwy z tego powodu, ale Ale jakoś to będzie. Tutaj nic się nie zmieniło u nas na stanie. Dalej jest Kalinka, Orfeusz. Cześć. I prawdopodobnie tutaj tak, Nadia. Ona uwielbia to legowisko. Jeżeli ktoś miałby ją adoptować, to koniecznie musi mieć taki koszyczek. Nadia uwielbia sobie tutaj spać. Dobrze. Okej. Idziemy dalej. Bo tak. Kociaki są wydawane około 10 do 14 dni po szczepieniu. A ponieważ co chwilę do nas jakieś nowe przychodzą, więc co chwilę będzie jakaś grupka do szczepienia. Po szczepieniu, <laughs> w trakcie uodparniania się, jak to my mówimy. I tutaj właśnie w piąteczce są teraz kociaki. Może mi się uda wejść bezpiecznie, bez wypuszczenia ich, ale one są strasznie szybkie. Okej. Dobra. Udało się. Tutaj są maluchy, które trafiły do nas z terenu gminy Czudec. Cześć! I te maluchy dopiero będą szczepione. Już zaczęły jeść stały pokarm, tak. Jemy mokrą karmę, suchą karmę. Troszeczkę przepijamy jeszcze mleczkiem, ale rosną jak na drożdżach. I będą niedługo, no za 2 tygodnie. <laughs> Za 2 tygodnie i kilka dni będą gotowe do adopcji. To są wszystko dziewczynki. Tutaj widać po kolorze, że dziewczynka, największa z nich wszystkich. Tak. Tutaj po kolorze nie widać, ale to też jest fajna dziewczyna. Tutaj mi uciekła jeszcze inna czarna. Czarna z białym. Tak, tamta ma biały nosek, a ta nie ma białego noska. Potem będziemy je rozpoznawać, nie po chipie. I jeszcze mamy tutaj burą dziewczynkę. Cześć. No. Bura jest bardzo fajna, bardzo odważna, tak? Generalnie wszystkie te kotki są bardzo proludzkie. No również z tego względu, że one zostały przez nas odkarmione na butelce, w związku z czym one bardzo dobrze sobie kojarzą kontakt z człowiekiem. W ogóle ręce sobie bardzo dobrze kojarzą, tak, z jedzeniem. Cześć! Co ty próbujesz tu zrobić?
<laughs> Jak tu wyjść? O matko, jak ślicznie wyglądasz. Tak, one już mają imiona, ale niestety jeszcze ich nie pamiętam. Zazwyczaj zapamiętuję, jak już trafiają na stronę, są zdjęcia, tak, no to wtedy jest łatwiej jakoś sobie to wszystko zgrać w głowie. Nie, nie da się wyjść. Pułapka na kotka. No po prostu niemożliwe jest wyjście z tej sytuacji. <laughs> Dobrze, żartowałam. Jak najbardziej możesz wyjść. Zmieścisz się? No to jesteś taka grubiutka. Tak, ta dziewczyna ma bardzo zdrowy apetyt. Ty chyba chcesz zejść na dół. Dobrze, chodź. Tak, ta dziewczynka ma bardzo zdrowy apetyt. A właśnie. Tak, tutaj trzeba bardzo uważać, jak się chodzi. No i kiedy te maluchy będą, to kiedy te dziewczynki będą do adopcji, będą zdjęcia u nas na stronie, na Facebooku. Będzie można dzwonić, umawiać się, przychodzić, rezerwować i później adoptować. Głodne jesteście? Chyba wiecznie głodne. Te brzuchy nie pokazują, nie wskazują na niedobory pokarmu. Te brzuchy wskazują nawet na za dużą ilość pokarmu. Dobra, ja to tak mogę się... Tak, to już ten etap wchodzenia po nogach. Można tak siedzieć u tych kotków małych naprawdę bardzo, bardzo długo. Nie ma jedzenia. Ja nie jestem od karmienia. Aj, dobra, wyjdziemy sobie szybciutko. Dobra, udało się. Uff. Okej. Pójdziemy sobie jeszcze na chwileczkę do dwójki. Zobaczycie, co się tutaj pozmieniało. Pozmieniało się chyba troszeczkę. Ale zaraz się upewnimy, co i jak. Dobra. I tak. Tu na górze czarna kociczka. Właścicielka została eksmitowana, kotek został. Tutaj kocurek. Właścicielka wyjechała za granicę. Kotek się szwendał po całym Rzeszowie, ale dosłownie po całym Rzeszowie. A tutaj mamy naszego Tiko. Cześć, Tikuś. Chodź tutaj. Chodź, musimy cię wypuścić. Co to ma znaczyć, że ty tutaj dalej jesteś? No? Zaraz cię gdzieś puścimy.
No i tutaj mamy, o, to już wiem, jak się nazywa, to jest tequila, tak? Tequila jeszcze jest w trakcie leczenia. Tam miała takie ranki na łapkach, było tam podejrzenie może jakichś zmian grzybiczych, więc jest w trakcie leczenia, dlatego nie będzie puszczona na razie tutaj do reszty, żeby ich nie pozarażała, jakby to się okazało, że to faktycznie jest coś grzybicze, ale nie musi być, tak? Mogła po prostu gdzieś próbować się desperacko wydrapać i dlatego miała tam ranki. Tutaj przemknęła nam Wandzia, może za chwileczkę wyjdzie. Amelka, cześć Amelka. Amelka, dorosła kicia, bardzo fajna. Tak, teraz oczywiście się nie pokażę z tej fajnej strony, ale jest to naprawdę bardzo towarzyski kot. Chyba wyczuwa, że za bardzo chcę ją pokazać. Tak. Tam sobie chodzi Wandzia. Wandzia to jest kicia, okołoroczna. Jest kotkiem troszeczkę wycofanym z początku. Ona potrzebuje sobie popatrzeć na człowieka, zobaczyć, prawda, co to jest za człowiek, potrzebuje, żeby ją pokarmić troszeczkę i wtedy pomalutku zaczyna właśnie dawać się głaskać, mruczy. To jest kotek bardzo chętny do zabawy wędkami, więc polecam ją do adopcji. Przy czym tutaj w schronisku nie pokaże się z najlepszej strony, trzeba nam zaufać, uwierzyć na słowo, wziąć, zaadoptować i poczekać tydzień czy dwa, tak, żeby kicia pokazała swoje prawdziwe oblicze. I jest to naprawdę bardzo fajny kotek, no szczególnie, że jest po prostu śliczna. Śliczne takie umaszczenie, wyraźne, trzykolorowe. I na pewno będzie... O, dogaduje się też z innymi kotami, tutaj nie ma żadnych konfliktów z kociakami, więc jeżeli szukacie jakiegoś kotka do pary, do swojego kocura czy kotki, no to Wandzie gorąco polecam. Patrzcie, jakie ma fajne spodenki. Tak? Na rękach rękawiczki, a na nogach spodenki. Tak, Wandzia. Wystylizowana już. Tak. Wystylizowana, odrobaczona, zaszczepiona. Cześć, cześć, cześć. A tutaj jest Rawka. Rawka jeszcze ma troszeczkę ograniczenie ruchu, ponieważ tam jej się ta łapka nie chce fajnie zrastać. No niestety u kotów, szczególnie tych dorosłych, zauważamy, że bardzo często są problemy z tym wzrostem. Młode kotki to szybko się wszystko zrasta, a u starszych to, szczególnie tych takich wolno żyjących, przy tych różnych niedoborach pokarmowych, no to jest ciężej o te wzrosty.
Kto tam tak miauczy? Czarny miauczy. Dobrze, jeżeli ktoś byłby zainteresowany adopcją jakiegoś kotka od nas ze schroniska albo pieska, zapraszamy na naszą stronę internetową. Dzisiaj adopcje są w godzinach od 10 do 14. Prosimy zadzwonić pod numer 510 170 787, żeby najpierw się umówić, żeby zobaczyć konkretnego zwierzaka. I później można albo wyjść na spacer, albo posiedzieć sobie u kotków i zdecydować się, który to będzie ten. Tak? W tygodniu adopcje są od 10 do 17 i też najpierw prosimy dzwonić, dopytywać się, umawiać, no i później adoptować. Więc dzięki dzisiaj za uwagę i do zobaczenia.